Zanim do tego doszło, wspomnę tylko, że tu właśnie w tej wsi, cztery kilometry od Siedlec, przeżywałem swoje dzieciństwo i młodość, żyjąc jednocześnie w dwóch światach. Pierwszy świat to ten, który przemierzałem swoimi stopami dziecka, młodzieńca, a drugi to ten wewnętrzny, który przynosił mi wiele Bożych pouczeń, obrazów, z którymi z nikim się nie dzieliłem, bo raz kiedy zacząłem o tym mówić, to mnie wyśmieli i już więcej nigdy do tego nie wracałem. Zresztą mogłem myśleć, że wszyscy to widzą. A więc, gdy patrzycie w tej chwili na mnie, to sobie pomyślcie, mamy przed sobą świadka raju, który Bóg chce stworzyć na końcu czasów. Czyli tak ziemię oczyści, opróżni w sposób niesamowicie bolesny, wstrząsami, ogniem, wodą, może i wojnami, jakimiś trupionkami, które ktoś nazywa szczepionką. Opróżni ze wszystkiego, a na końcu ze wszystkich, którzy nie nadają się do tego nowego raju. Jak piękny ma być, jak niesamowicie uduchowiony ma być każdy człowiek, tego nie potrafię opisać swoimi słowami. W tym trzeba być. Podobnie jak nieba nie da się opisać jego atmosfery, tak samo i tego raju. Zachowałem go w pamięci i myślałem, że do niego wejdę. Jednak nie jest to wolą Bożą. Nie wiem, ile miałem wtedy lat, może około dziesięciu. Bóg pokazał mi, że zostałem, jakby to powiedzieć, schwytany przez chyba trzech mężczyzn i poprowadzony na śmierć tu właśnie, w tym miejscu.
Kiedy się tego przestraszyłem, Bóg mnie zapewnił, że gdy będzie zbliżać się moje odejście z tego świata, da mi wtedy przyjaciół, którzy pomogą mi się do tego przygotować, więc nie muszę się o nic martwić. Zgodziłem się więc na to, określę to jednym słowem, męczeństwo. I bardzo pragnę dojść do swojego kresu jak najszybciej, żeby w tym ostatnim momencie życia wspiąć się na sam szczyt miłości, na który człowiek w ogóle wspiąć się potrafi. Tęsknię za tym momentem i każdego dnia, mówiąc Bogu, oto jestem, biorę taki krzyż, jaki mi dajesz. Mówię też, że czynię to do ostatniej kropli krwi i do ostatniego oddechu. I przypuszczam, że ta chwila się zbliża, tym bardziej, że także Polska potrzebuje mojej ofiary. Do piętnastego sierpnia tego roku złożyłem ją Bogu za iskrę z Polski, za ten ruch dziesiątków tysięcy ludzi, który zrodził się właśnie tutaj w tej wsi i rozszedł się po świecie wśród Polaków. Ale piętnastego sierpnia tego roku dodałem jeszcze inny motyw męczeństwa. Za moją ojczyznę. I gdy teraz widzę rozwój wydarzeń, tym bardziej on mi potwierdza, że moja ofiara jest Bogu potrzebna. Ale nie chcę mówić zbyt wiele o sobie. Chodzi o tę misję, którą Bóg mi powierzył. Jest nią przygotowanie ludzi, na ile to tylko możliwe, do tego, co sam przeżyłem i co do czego nie mam najmniejszej wątpliwości, że będzie to sąd ostateczny. Jeszcze do dwa tysiące osiemnastego roku, do siódmego grudnia, byłem, tak jak chyba wszyscy ludzie, przekonany, że jak ostateczny to musi być na końcu świata. Bo jak inaczej?
Stąd też, nie mając światła pod tym względem, gdy mówiłem komukolwiek o tym pięknym, zbliżającym się świecie, raju, o swoich przeżyciach, wzruszali ramionami i śmieli się ze mnie, mówiąc, że on to tylko o końcu świata. Tak dowcipnie jakiś ksiądz powiedział, co dwa lata koniec świata u niego. No i tak dzisiaj wszyscy myślą, że Pan Jezus, kiedy powiedział, że przyjdzie z mocą wielką w swoim majestacie w otoczeniu aniołów świętych na sąd, że uczyni to przed samym, na samym końcu istnienia ziemi. Ale właśnie tutaj przyszło światło, jak powiedziałem, po trzydziestu pięciu latach od tamtego pierwszego przeżycia spotkania z Jezusem tronującym i sądzącym. I to światło było absolutnie wyraźne. To, co przeżyłeś trzydzieści pięć lat temu, to nic innego, tylko pierwszy etap sądu ostatecznego. Potem, wkrótce potem, bo już drugiego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku w nocy